Francji macie piórko. Kiedyś rozmawiałam z kimś w Atenach, z jakimś sklepikarzem. Rozmawialiśmy o orle, który jest w mym herbie. I on mówił o symbolu orła w Grecji. Francją możesz też się poddać. W ogóle cała Europa. Tu się zatrzymam. Łódź i maszt. Podbój. Też się zatrzymam. Celcika szlaczek. Mi się jedna piosenka przypomniała, jak to Litewek synów swych wysłał, aby laszkę do domu przyprowadził, to znaczy porwał, bo takie najlepsze na żonę są. Twinku, tłumacz się, co robisz na moich terenach i czemu porywałeś laszki? Podróbę lwa i koronę mą.
Stary mudry z trzech synów, tęgich jak sam Litwinów, na dziedziniec przyzywa i rzecze: wyprowadźcie rumaki i narządźcie kulbaki, a wywoźcie i gnoty, i miecze. Bo mówiono mi w Wilnie, że otrąbią niemylnie trzy wyprawy na świata trzy strony. Olgierd ruskie posady, Skirgiel Lachy sąsiady, a ksiądz Kiejstut napadnie Teutony. Wyście krzepcy i zdrowi, jedźcie służyć krajowi, niech litewskie prowadzą was bogi. Tego roku nie jadę, lecz jadącym dam radę, że jesteście i macie trzy drogi. Jeden z waszych biec musi za Olgierdem ku Rusi, ponad Ilmen, pod mur Nowogrodu. Tam sobole ogony i srebrzyste zasłony, i u kupców tam dzięgi jak lodu.
Niech zaciągnie się drugi w księdza kiejstu tacugi, niechaj tępi krzyżaki psu braty. Tam bursztynów jak piasku, sukna cudnego blasku i kaplańskie w brylantach ornaty. Za Skirgielem niech trzeci poza Niemen przeleci, nędzny znajdzie tam sprzęty domowe. Ale za to wybierze dobre szable puklerze i mnie stamtąd przywiezie synową, i mnie stamtąd przywiezie synową. Bo nad wszystkich ziembranki, mieszelośki kochanki, wesolutkie jak młode koteczki. Lice bielsze od mleka, z czarną rzęsą powieka, oczy błyszczą się jak dwie gwiazdeczki. Stamtąd ja przed pół wiekiem, gdym był młodym człowiekiem, Laśkę sobie przywiozłem za żonę. A choć ona już w grobie, jeszcze dotąd ją sobie przypominam, gdy spojrzę w tę stronę. Taką dawszy przestrogę, błogosławił na drogę. Oni wsiedli, broń wzięli, pobiegli. Idzie jesień i zima, synów nie ma i nie ma. Bodrys myślał, że w boju polegli. Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod górką wielkiego coś chowa, a pod górką wielkiego coś chowa. Ej, to kubel, w tym kuble nowogrodzkie 100 ruble.
Nie, mój ojcze, nie, mój ojcze, laszka to laszka synowa, to laszka, to laszka synowa. Po śnieżystej zamieci, do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa, a pod burką wielkiego coś chowa. Pewnie z Niemiec, mój synu, wieziesz kubeł bursztynu. Nie, mój ojcze, nie, mój ojcze, laszka to laszka synowa, to laszka, to laszka synowa. Po śnieżystej zamieci do wsi jedzie mąż trzeci, burka pełna zdobyczy tam wiele, burka pełna zdobyczy tam wiele. Lecz nim zdobycz pokazał, stary Budrys rozkazał prosić gości, prosić gości, prosić na trzecie wesele, na trzecie wesele.
Dziękuję za uwagę. Ruś i Niemcy oddawać me tereny. Niko wypadł z ogrodu. Chodźmy do kanału Przygoda z blondyną. Jest tam w jednym odcinku piórko, że zostało.